Pomagać można nie tylko poprzez czyny, ale także poprzez wiedzę. I tej ostatniej w moich książkach na pewno nie zabraknie. Dlatego w tym roku ofiarowuję na licytację Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy aż 3 tytuły, z których każdy ma gigantyczną dawkę inspiracji. Porada na Europę 2, czyli jak polecieć na przykład z Polski do Hiszpanii z powrotem za niecałe 100 zł. Sztukmistrz w Tczewie, czyli poradnik skutecznego mówienia. To jest zapis moich ponad 20-letnich doświadczeń w czasach pracy w TVN24, w TTV, jak również jeszcze wcześniejszych, kiedy byłem aktorem. Dużo fajnych rzeczy tam znajdziecie, podobnie jak w książce Dasz radę, czyli poradniku inspiracyjnym mówiącym o tym, jak na przykład czytać jedną książkę dziennie, albo jak uczyć się języków obcych. To wszystko dla Was, pod warunkiem, że wylicytujecie ten komplet, dlatego grajcie, nie zwlekajcie. Autograf oczywiście gratis. Jakub Porada, pozdrawiam i zachęcam do licytacji.